Cześć, tutaj Xaorus. Dzisiaj przedstawię wam grę, jaką jest Archlord X z przydomkiem Kroniki. Tytuł jest wysunięty sto lat w przyszłość względem swojego poprzednika, gdzie wojnę ze sobą toczą tylko dwie frakcje, które wyszły zwycięsko w starciach z poprzednika. Owe frakcje to ludzie i orki, tutaj zwane krwawymi. Każda z owych frakcji dysponuje trzema klasami znanymi nam z poprzednika. W przypadku orków jedyną zmianą jest hunter, który tutaj tak naprawdę jest postacią dysponującą bronią palną. Ogólnie charakteryzacja jest no troszkę uboga. Mamy do wyboru kilka rodzajów fryzur, kolor owych fryzur, kilka rodzajów twarzy, jakieś elementy ozdobne. No i wybieramy strój początkowy naszej postaci. Niżej znajdują się statystyki. Tutaj widzimy krótki opisik. Po wejściu do gry naszym oczom ukazuje się nowy, odświeżony interfejs, nowa, troszeczkę zmodyfikowana grafika oraz nowy wygląd starych, dobrze nam znanych miast owych frakcji. Jak widzicie, mamy tutaj już nawet świąteczny akcent w postaci choinki. Tutaj można zauważyć Mounta. Ogólnie miasta, choć niby takie same, są troszkę przymałe. W pierwszej wersji gry były one zdecydowanie większe, co pozwalało na no troszkę wygodniejsze używanie ich. Tutaj wszystko jest upchane praktycznie w jednym małym punkcie. Oczywiście możemy wyjść poza miasto, gdzie teren drastycznie się zwiększa. Ta cecha w owej grze nie zaginęła. Świat jest nadal olbrzymi. Za chwilkę wam to wszystko zaprezentuję. Poruszając się po kolejnych alejach miast możemy dostrzec nowe zadania, które jednak mimo wszystko nie są esencją owej gry, którą nadal pozostaje ostry grind do najwyższego poziomu. Zadania są dość proste, wystarczy kliknąć na niebieski znaczek, a wyskakuje automatycznie mapka, gdzie ukazany jest N P C, do którego musimy zanieść odpowiednie zadanie. Po jego ukończeniu otrzymujemy nagrody w postaci doświadczenia oraz złota, innych przedmiotów.
System walki w owej grze nadal pozostał bez zmian. Używamy bardzo ładnych, obszarowych lub też zwykłych umiejętności, które pozwalają nam ubić tysiące potworów stojących na naszej drodze. Cały system polega jedynie na zaznaczeniu mobka, kliknięciu odpowiedniego przycisku, do którego przypisany jest nasz skill, no i czekaniu, aż przeciwnik upadnie. Po czym zbieramy drop, który z niego wypadnie. No i możemy iść dalej, aby dobijać kolejne poziomy. Jeżeli stwierdzimy, że nasza postać jest zbyt słaba, aby stawiać czoła kolejnym hordom potworów, śmiało wpadajmy do miasta, gdzie możemy znaleźć ludzi, którzy sprzedają nam różnego rodzaju mikstury, kowala, który nareperuje nasz ekwipunek lub też go ulepszy, handlarza bronią, u którego kupimy najnowszy ekwipunek dla naszej postaci. Mamy również tutaj zbroję, która pozwoli wytrzymywać naszej postaci coraz to silniejsze ataki. Mamy tutaj również trenerów, N P C-ów, który, którzy nauczą nas nowych umiejętności, takich jak skille atakujące, buffy czy umiejętności pasywne. Każdy ze skilli zostały nieco zmodyfikowane lub też pozostawione takie, jakimi były w części pierwszej, aby gracze przychodzący do nowej wersji gry nie czuli się zbyt niepewnie. Yy, nieco inny system wprowadzono, jeśli chodzi o ich naukę. Nasz gracz nie musi posiadać odpowiedniej liczby yy, punktów, aby nauczyć się owych umiejętności. Wystarczy odpowiedni poziom, no i odrobinka kasy na naszym koncie. To wszystko sprawia, że nasza postać nie musi czekać z nowym skillem na określony poziom, aby zdobyć jeden czy dwa punkciki. Wystarczy jedynie dobry poziom oraz odrobinka gotówki, aby nasza postać stała się potężniejsza. Warto tutaj wspomnieć o świecie dostępnym w Archlord X Kroniki. Jest on jednym z większych światów dostępnych w M M O R P G, w całości otwartym, co naprawdę daje wrażenie, że jesteśmy jedynie małą częścią ogromu, jaki właśnie owy świat stanowi. Mamy tutaj podział na stronę ludzi, Battlezone, gdzie prowadzone są właśnie battlegroundy i miejsce, gdzie przebywają krwawe orki. Są tutaj też zaciemnione Dwa obszary, w których niestety nie wiem, co się znajduje. Oczywiście do tego olbrzymiego świata, który właśnie tak wygląda, musimy doliczyć również dungeony, do których przepustki zdobędziemy właśnie w trybie P V P. Dzięki temu naprawdę ogrom świata drastycznie rośnie, gdyż oprócz tego, że musimy zwiedzać powierzchnię, możemy wejść w głębie tego oto świata. W przemieszczaniu się po tym olbrzymim świecie pomagają nam nasze mounty. Są to środki transportu dla każdego z graczy, które pomagają nam w przemieszczaniu się, szybkim przemieszczaniu się między określonymi lokacjami. W przypadku orków są to właśnie takie olbrzymie, dość brzydkie nosorożce, które mają olbrzymi róg oraz wielkie, ostre zęby. W przypadku ludzi są to konie, których niestety nie otrzymałem na mojej drugiej postaci, więc pokazuję wam owe ujeżdżanie takiego mounta tylko na moim orku. Coś prezentuje się naprawdę ładnie. Niestety nasze mounty są na czas. Jest to siedemdziesiąt godzin, po czym musimy owego przyjaciela kupić na nowo. Jednak ich ceny nie są zbyt duże, więc śmiało możemy się w nie doposażać. Jednym z najważniejszych aspektów w owej grze jest P V P. Jak widzicie, stoję koło pani, która ma nad sobą fioletowy nick oraz fioletową czaszeczkę. Oznacza to, że brała udział w systemie P K, czyli biła, zabijała graczy bez ich zgody. Jest to jeden z naprawdę wielu trybów, takich jak na przykład walki gildii, w których jedne z najlepszych zgrupowań graczy mogą mierzyć się z innymi. Walki o zamek również, w których biorą udział gildie, walki P V P typowe, które mieszczą się na specjalnie wyznaczonych do tego miejscach, oraz walki w battlegroundach, gdzie mierzą się ze sobą rasy. Oczywiście jest tutaj ten najważniejszy tryb P V P, bez którego ta gra praktycznie mogłaby nie istnieć, czyli tryb walki o lorda. Każdy z graczy może stanąć do tego trybu w owej grze. Chodzi jedynie o to, aby wyeliminować przeciwników stojących nam na przeszkodzie do zdobycia władzy nad całym światem Chantra.
Niestety ten tryb raczej jest dla osób posiadających większy poziom, którzy mają już na swoim koncie wiele zwycięskich walk z graczami i mają doświadczenie w owych trybach. Ogólnie rzecz biorąc, pod tym względem gra stoi na bardzo wysokim poziomie i naprawdę, naprawdę warto spróbować owych trybów. Jeśli chodzi o interfejs, został on gruntownie przebudowany. W lewym górnym rogu znajduje się życie, mano naszej postaci oraz jej zdjęcie. Poniżej mamy okienko czatu. Na środku ekranu znajduje się pasek skilli oraz oddzielone od tego wszystkiego ikonki odnośnie interfejsu wewnętrznego. W poprzedniej części, jak wiemy, wszystko było umieszczone w jednym wielkim srebrnym pasku. Tutaj jest wszystko oddzielone. W prawym górnym rogu jest mapka. No i pod spodem znajdują się aktualne zadania. Jeśli chodzi o interfejs wewnętrzny, mamy tutaj okno naszej postaci. Jest ono dość czyste. Obok mamy miejsce, gdzie możemy zobaczyć nasze przedmioty aktualnie założone. Nasz ekwipunek, który został powiększony. Znajduje się tu też bardzo fajna opcja z jedynki, czyli aukcja na odległość. Wystawiamy sobie przedmiot właśnie w tym miejscu, po czym czekamy, aż zostanie on sprzedany. Jest również okienko skilli, przypomina ono książeczkę. No i okno questów, gdzie znajdują się również takie rzeczy jak party do wyszukiwania, nowość jeśli chodzi o tą grę, gildia, przyjaciele, mail, chatroom, no i questy. Tutaj mamy community, czyli tak jak już zobaczyliście w okienku zadań, gildia, party, przyjaciele, pokój rozmów, e-maile i emotki. No i glob, który po włączeniu ukazuje nam na przykład mapę. Tak to wszystko wygląda. Interfejs jest dość przyjemny. Jeśli chodzi o grafikę, całość ma się nieźle, ale biorąc pod uwagę możliwości silnika graficznego, na którym całość została zbudowana, no nie jest to szczyt możliwości. Aczkolwiek całość zachowała swój klimat. Mamy tutaj tylko kilka rzeczy, które są odrobinkę zmienione. Z kolei audio w grze jest naprawdę bardzo przyjemne, miłe dla ucha. Pozostało takim właśnie, jakim było w jedynce. Wszystko brzmi dynamicznie. Cała oprawa zmienia się wraz z miejscem, w którym będziemy przebywali aktualnie. W mieście muzyka jest inna, na łąkach wszystko wygląda zdecydowanie inaczej. Tutaj muzyka jest kojąca, delikatna. Naprawdę bardzo miło się jej słucha.
Podsumowując, gra Archlord X Kroniki jest dobrą produkcją, lecz póki co no, odrobinkę niedopracowaną. Mamy nadzieję, że Archlord zostanie przez producenta dopracowany i oddany nam jako gotowy, świetny następca części pierwszej, który nadal właśnie posiada wiele cech z tamtego produktu. Ogólnie całość naprawdę zapowiada się dobrze, lecz potrzeba czasu, aby wszystkie błędy i niedopracowania zostały wyłapane. No cóż, dzięki za uwagę. No i cześć.